Dziękuję. Dobry wieczór. Z jednej strony, stojąc przy linii, jak sędzia zagwizdał po raz ostatni, czułem niedosyt. Ale po krótkim przemyśleniu bardzo się cieszę z tego, że zdobyliśmy dzisiaj punkt. Niedosyt czuję rzeczywiście, znaczy czułem, bo prowadząc 10 minut przed końcem meczu z Realem Madryt 3-2, no to jest wielka sztuka. Ale cieszymy się z tego punktu. Uważam, że zagraliśmy bardzo dobre spotkanie. Wielkie brawa dla drużyny za to, że podniosła się z tego trudnego wyniku 2-0 i wyszła na prowadzenie 3-2. Każdy z osobna. Ten, który grał, ten, który wszedł na boisko i ten, który siedział na ławce. Dzisiaj pokazał, jak ważna dla niego jest Legia Warszawa. I to cieszy, to jest budujące. Na pewno radosny wieczór, drużyna się cieszy, no i ma prawa i powinna, bo strzelić gole 3 Realowi Madryt na naszym stadionie to jest wielka sztuka i ten mecz na pewno każdy z tych piłkarzy zapamięta do końca życia. Dziękuję. No powiem w ten sposób, no kogo to jest problem, że Real odpuścił? Na pewno nie nasz, nie mój. Nie interesuje mnie to tak naprawdę, bo mogli grać na 100%. Ja mi się wydaje, że dzisiaj grali na 100%. Natomiast my zagraliśmy dobrze, bardzo dobrze. Nie pozwoliliśmy drużynie Realu rozwinąć skrzydła. Wielokrotnie przerywaliśmy akcje, budowaliśmy od tyłu, stwarzaliśmy sobie sytuacje, wykorzystywaliśmy wolne przestrzenie. Dla mnie mecz trwał 2 razy 45 minut. Nie dzieliłem tego na 20 minut takie czy takie. Po 20 minutach, czy tam 20 kilku przegrywaliśmy 2-0, ale to jest wkalkulowane w mecz. Dla nas najważniejsze jest to, że podnieśliśmy się z tego, doprowadziliśmy do takiego stanu, jakiego jest i ja się z tego powodu cieszę i będę chwalił drużynę, niezależnie od tego, jakie będą opinie kogokolwiek. Znaczy wolałbym, żeby to był drużynotwórczy punkt, a nie mitotwórczy. Natomiast ten punkt ma dla nas ogromne znaczenie, bo przed meczem z Realem dzisiaj rano nikt nam nie dawał szans na to, że możemy zagrać na wiosnę w europejskich pucharach. A dzisiaj tak się sytuacja w tabeli przedstawia, że mecz ze Sportingiem tutaj w grudniu może być o wszystko. O to, że Legia wyjdzie z grupy. I to nas cieszy. Dlatego uważam, że na pewno tworzy się drużyna. Oczywiście w żadnym wypadku my się nie zdrzemniemy, dalej będziemy pracować. Dzisiaj dobry mecz, ok, ale za chwilę mamy kolejne spotkania, w których musimy udowodnić to, że jesteśmy drużyną w każdej sytuacji. I tak do tego podchodzimy. Nie prowadziliśmy zbyt długo piłki, tylko staraliśmy się grać dwa kontakty, trzy kontakty. Każdy jeden kontakt dodatkowy to jest zupełnie inny obraz na boisku. Wczoraj Po kolacji mieliśmy 3-minutową odprawę tylko Realu na podstawie naszego meczu właśnie w Madrycie i dzisiaj przed meczem z Realem mieliśmy 7-minutową odprawę o tym, jak też graliśmy w Madrycie, tylko jak wykorzystać te wszystkie luki pomiędzy formacjami drużyny Realu. I to dzisiaj realizowaliśmy, czyli mieliśmy zakodowane wszystko to, co przed meczem mówiliśmy i to zdało egzamin. Dlatego brawa dla drużyny za wyciągnięcie wniosków z tego pierwszego meczu w Madrycie. Nie myślałem negatywnie po golu w pierwszej minucie. Bardziej sobie przypomniałem taką sytuację, że w tym sezonie już taki mecz prowadziłem jako trener tylko w barwach Zagłębia Sosnowiec w Bielsku Białej, gdzie też straciliśmy gola w pierwszej minucie, a wygraliśmy 5-4 i mówię, dobrze by było powtórzyć wynik. Tak sobie pomyślałem i mówię całkiem poważnie. Natomiast druga część pytania jest taka, że coraz lepiej się rozumiemy, poznajemy się. Ja nie wiem, ile potrzeba czasu, bo nie powiem w tej chwili. Tydzień jeszcze, 2 tygodnie, miesiąc. Wiadomo jest to, że przez ten miesiąc wykonaliśmy bardzo dużo pracy, bardzo dużo mentalnej, bardzo dużo taktycznej, takiej, która wskazywała, w jaki sposób chcemy grać. Do tego jeszcze musimy dołożyć spokojny trening, bo na to nie mieliśmy do tej pory czasu. Rozruch przedmeczowy, rozruch pomeczowy, mecz. Tak w tej chwili nasza sytuacja wygląda. Wyjazdy, podróże, więcej czasu na rozmowy, a mniej na pracę na boisku. Ale cieszymy się z tego, że tak to wygląda na dziś, bo idziemy w dobrym kierunku. Na odprawie przedmeczowej ja narysowałem w prezentacji, zrobiłem taki sam skład jak miał Real, tylko, znaczy nie taki sam. Moratę dałem, nie było Benzemy. Także to, w jaki sposób nie trafiliśmy. Nie spodziewałem się tego, że zagra czwórka ofensywnych piłkarzy, natomiast to był sygnał dla nas w sztabie, że będzie jeszcze więcej wolnej przestrzeni za nimi. Że to są piłkarze o inklinacjach ofensywnych, że oni będą grali do przodu, natomiast niekoniecznie będzie im się chciało wrócić w te strefy, w które zazwyczaj skrzydłowi wracają. I to postanowiliśmy wykorzystać. I to wykorzystaliśmy w ten sposób, że zbiegaliśmy jeden z dwójki defensywnych pomocników w tą wolną przestrzeń i tam budowaliśmy akcję ofensywnie. Natomiast nasza reakcja była taka, jak powinna i z tego się cieszę.
Dziękujemy. Dobranoc.
Dziękuję, dobranoc.